Po raz czternasty pielgrzymi rowerowi zjechali się z całej Polski na Jasną Górę. Z zapisów, które prowadziliśmy przez sekretariat, wynika, że jest prawie tysiąc dwieście osób. Przekrój grup jest różny. Wiekowo od pięciu lat do osiemdziesięciu. Także grupy te są rodzinami trzyosobowymi, czteroosobowymi, a także pojedyncze osoby. Jak słychać, jak widać, będąc w grupach, jest wielki rekonesans tego wszystkiego, co ludzie myślą, działają i z tym się dzielą.
W tej chwili można powiedzieć, że rower stał się takim jakby e, modnym środkiem e, transportu i coraz więcej ludzi jeździ na rowerach. Między innymi też to, że krótszy jest czas pielgrzymowania niż przy pielgrzymce pieszej, gdzie zajmuje to ponad tydzień. Tak łatwiej jest, łatwiej jest zorganizować sobie wyjazd y, trzydniowy niż na przykład tygodniowy czy dwutygodniowy.
Proszę wierzyć, że świadectwa są przebogate. Ludzie korzystają z sakramentu pojednania, są też, bo to są rekolekcje w drodze, więc nie ma się czemu dziwić, rekolekcje i spowiedź z całego życia, a nawet publicznie wyznają, że ich życie było takie trochę kulawe, z zakrętami, a dzięki także i przede wszystkim tym wyjazdom zaczęli się zastanawiać bardziej nad sobą, co by jeszcze ze siebie dać swojej rodzinie, swojej parafii, swemu otoczeniu. To jest bardzo ważne.
Po to, by powitać wszystkich tutaj obecnych, gospodarzy tego miejsca, wszystkich tych, którzy są tutaj z nami.
Cieszymy się bardzo z waszej obecności.
Chcieliśmy przeżyć taki wspólny, rodzinny czas. Podróżowaliśmy z dziesięciorgiem dzieci, więc od najstarszych dorosłych do najmłodszych tutaj siedzących sobie w rykszy. No, był to dla nas czas takiego wspaniałego porozumienia i zjednoczenia rodzinnego tak naprawdę.
Jestem w tej chwili, liczę, czwartym albo piątym pokoleniem, które pielgrzymuje. Moja prababcia jeszcze jeździła ze mną na trasie. Także e, z jednej strony tradycja rodzinna, z drugiej strony przekazywanie z pokolenia na pokolenie, że e, królowa Polski rzeczywiście jak jest w domu, to wszystko jest w domu ułożone. Że jest to kwestia po prostu wtedy silnej, stabilnej rodziny. No i dzieciom też to przekazujemy.
To, że chcecie razem z wszystkimi innymi pielgrzymami przedstawić jej swoje prośby i intencje, które oczywiście uczynimy na Eucharystii. To właśnie w ten najważniejszy czas i moment.
Jest to czternasta ogólnopolska pielgrzymka rowerowa z hasłem W mocy Bożego Ducha. Grupy zjeżdżały się do swoich miejscowości, prowadząc swój program, a także włączając nasz program ogólny. Zastanawialiśmy się nad działaniem Ducha Świętego w nasze życie. Dzisiaj potrzeba ludziom mądrości, siły. Wszyscy doświadczają tego i wszyscy podkreślają, że jadąc tutaj zastanawiali się, czy ich życie rzeczywiście jest w mocy Bożego Ducha, czy i na ile oni się otwierają na tego Bożego Ducha w swoim działaniu, w podejmowaniu decyzji.
Pozdrawiamy ją, tak jak to uczyniliśmy nieraz, przejeżdżając obok kościołów, obok kaplicy, obok różnych krzyży będących symbolami naszej, naszej wiary. Cieszymy się, że tutaj jesteście, to wszystko robimy dla Maryi. Przypominam i proszę jednocześnie, jeżeli... I razem proszę wszystkich o śpiew, który będzie na chwałę Maryi waszym podziękowaniem za to, że towarzyszyła wam na tym szlaku pątniczym i przewodziła.
Jeszcze jest jedna zasadnicza różnica między pielgrzymką pieszą czy każdą inną, a rowerową. Na rowerze jedzie się cały czas samemu, no nie rozmawia się, nie, nie ma, ta, tam cały czas je, myśli się po prostu, <laughs> jest się samym ze sobą. Widzi się to, co jest dookoła i, i to, to jest zasadnicza różnica, no i, i to jest też, też bardzo przyjemne. O, oprócz trudu oczywiście, który jest no, bardzo duży.
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię.
Ta czternasta pielgrzymka jest takim potwierdzeniem, że ludzie potrzebują wspólnoty. No proszę wierzyć, że dużo grup jest bez księży, ale oni podkreślają, że potrzeba więcej takich wyjazdów, żeby poczuć się odpowiedzialnym za siebie, za drugiego człowieka.
Drodzy pielgrzymi, cieszymy się, że jesteście tutaj z nami. Docierają do nas pozostałe grupy, które uczestniczą w czternastej ogólnopolskiej pielgrzymce rowerowej.
Jak się jechało na rowerze do Maryi?
Super!
Yy, lubisz jeździć na rowerze? Powiedz coś, jaka to była dla ciebie przygoda?
Fajna bardzo, jeździć na rowerze lubię.
Lubisz jeździć na rowerze? Wyruszysz jeszcze kiedyś?
Na pewno tak.